Atrybuty i mnożniki w programach ABC. Proszę Państwa, przygotowując dane i zakładając obciążenia, program przyjmuje, że wszystkie obciążenia będą miały charakter stały i otrzymają domyślne mnożniki według Eurokodu. No, chyba że będzie to ABC płyta, w której możemy rozłożyć obciążenia, ale to jest oddzielna historia. W menu wariant, jak i w menu obwiednia mamy przyciski lista mnożników. Wybierając ten przycisk, będziemy mieli spis obciążeń, no i atrybuty. Możemy teraz zaznaczyć te obciążenia, które będą miały na przykład atrybut zmienny i w tym momencie otrzymamy taką rzecz. Jeżeli technologia zmienna będzie wiodącym wielkością, no to trzeba jeszcze włączyć wiodący. Teraz wiatry. Potraktujmy, że to będą wiatry warunkowe, no zresztą muszą być, z grupy 1, natomiast te będą wiatry warunkowe z podpowiadanej grupy 2. Możemy oczywiście włożyć do grupy pierwszej, ale możemy również dać 2. No i w ten sposób, proszę Państwa, mamy ustawioną atrybuty i mnożniki. No i w tym momencie liczenie wartości ekstremalnych będzie przeprowadzone poprawnie. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie coś takiego, że te mnożniki nie są nie do ruszenia. Możemy współczynnik redukcji zmienić. I w tym momencie mamy coś takiego. Jeżeli nastąpi zmiana współczynników jakichkolwiek, to natychmiast pojawi się przycisk EN, który pozwoli jednym kliknięciem wrócić do wartości domyślnych. No jeszcze jest jedna rzecz, ponieważ tu mamy obciążenie tego typu, ciężar własny, to tu możemy jeszcze włączyć mnożnik 1, chociażby po to, żeby sprawdzić stateczność tego ustroju. No i w tym momencie, proszę Państwa, możemy poprawnie liczyć obwiednie według Eurokodu. Dziękuję.